Witajcie. Dzisiaj chciałem się podzielić Wami swoim doświadczeniem. Nie wiem zupełnie, jak je nazwać. Trudno jest znaleźć odpowiednie słowa do, te, do tego czegoś, co mi się przydarzyło tydzień temu podczas długiego, wyję-, wy-, wy-, długiego weekendu na wyjeździe w Lubuskiem kamperem, jak byłem. Tam doświadczyłem czegoś, czegoś takiego, co, co ciężko jest, tak jak powiedziałem, określić słowami, bo słowa też bardzo mocno spłycają, ludzie nadają znaczenia, znaczenie bardzo duż, wielu jakby, wielu rzeczom, e, próbując je opisać, a język często i słowa powodują, że to coś pięknego, co się dzieje e, wewnątrz nas, emocjonalnie, e, no tak traci trochę na, traci trochę na, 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 na tej, na tej przestrzeni, na tym czymś. No, jest trudne, żeby to u-, uchwycić słowami, natomiast ja spróbuję, spróbuję to zrobić. Um, praktykuję obecność um, już od wielu, wielu, wielu lat. Um, relaksuję się, rozluźniam, rozluźniam. To jest taka większa część e, mojej pracy, że niezależnie od tego, jak wygląda mój dzień, e, że wszystko jest okej, więc cały czas gdzieś tam afirmuję i cały czas sobie mówię, że wszystko jest okej, że nie muszę robić tego, tamtego, że nie muszę tu gonić i tak dalej. Cały czas gdzieś wracam do tej chwili obecnej, cały czas. I, i ta moja praktyka medytacji w zasadzie to jest godzina, a czasami nawet i półtorej godziny każdego dnia. Jest to dla mnie tak ważne e, i że nie wyobrażam sobie, że mógłbym żyć zupełnie inaczej teraz, że miałbym nie praktykować. Nawet jeśli miałoby być to, nie wiem, dziesięć piętnaście minut, dwadzieścia, chociaż to wygląda, wydaje się w ogóle tak krótko e, i, i, i tak, tak, tak niewiele na, na, na te potrzeby i na to, co się dzieje, kiedy doświadcza się właśnie tej obecności, obecności swojej, wewnętrznej, bycie, bycia ze sobą, przy sobie. I uważam, dlaczego o tym mówię? Dlatego, że to, co mi się przydarzyło tydzień temu, do czego zaraz przejdę, uważam, że ta moja praktyka przyczyniła się bardzo mocno do tego stanu. Pewne też inne przeszłe doświadczenia, głównie z narkotykami, dały mi też pewien obraz i zrozumienie tego, co mogło mi się przytrafić. Bo ważne jest, że to, o czym zaraz będę opowiadał, że kiedy byłem w trakcie w tym stanie, to nie wiedziałem, że to się dzieje. To było tak dziwne, to było tak dziwne, to było tak wspaniałe, ale jednak nie zdawałem sobie sprawy, że się to po prostu dzieje.
To był taki stan, który przede wszystkim też został wywołany przez naturę. Oczywiście moja praca wewnętrzna jak najbardziej przyczyniła się, tak czuję po prostu, że, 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 że ma to ogromne znaczenie, dlatego że mam taką intencję, że cały czas chcę się rozwijać i proszę Wszechświat o to, żeby mi pokazywał te rzeczy, które mnie cały czas blokują, jeszcze ograniczają, to czego sam jeszcze nie dostrzegam. I dzieją się i, po, i pokazują się różne sytuacje, i dzieją się sytuacje, w których, w których odczuwam pewne emocje, trudne emocje i od razu dla mnie jest to wskazówka, tak, że coś mi Wszechświat próbuje powiedzieć e, przez tych ludzi, przez te wydarzenia, e, przez te doświadczenia. I drugiego czy trzeciego dnia, to był chyba trzeci dzień pobytu, kiedy byliśmy nad, nad jeziorem czystym. E, dosłownie jezioro było bardzo, bardzo czyste. E, taka plaża gminna, e, nie pamiętam już teraz, jak miejscowość się nazywała, to nie ma znaczenia, jezioro czyste. W nawiasie na Google Maps napisane jest Cise i tam w lesie jest, jest plaża z pomostem pięknym. I tego dnia spaliśmy przed chwilę, kilkaset metrów wcześniej, bo tam dojazd był ciężki tym kamperem, więc spaliśmy mm, troszkę wcześniej w tym naszym kamperku i tego dnia było tam bardzo dużo ludzi, była piękna pogoda. No i ja czułem się tak bardzo błogo, tak, tak rzadko jeżdżę na wakacje i mam takie okazje, żeby nacieszyć się pewnymi darami, o które prosiłem. Myślę o kamperze, który był dla mnie taką, takim zwieńczeniem moich próśb e, i też takiego manifestowania tego kampera, że się pojawił i że mogłem go zabrać, wypróbować, zobaczyć, jak to jest, bo jakby to wszystko było w kwestiach fantazji i marzeń do tej pory, a teraz miałem tak naprawdę okazję, żeby tego doświadczyć, więc ten dzień e, zaczął się tak naprawdę zwyczajnie, tak? Przede wszystkim spokojnie. Obudziliśmy się w miejscu, w którym było bardzo, bardzo cicho. Słychać było ptaki, e, wiatr, wszystkie te zwierzęta w szuwarach, które gdzieś tam sobie jakieś, jakieś żaby wydawały z siebie takie no, przedziwne, osobliwe dźwięki. Nigdzie się nie śpieszysz, nigdzie nie musisz być, nic nie musisz robić. Możesz po prostu sobie być, po prostu być, nie robić nic konkretnego, po prostu być, patrzeć na naturę. I tak się rozpoczął nasz dzień, po czym yy, później się roz, zaczęło rozpogadzać, bo najpierw padał deszcz porankiem, chociaż prognoza pokazywała, że będzie patelnia i rzeczywiście ta pogoda stała się później bardzo, bardzo ładna i pojawiło się tam w tym miejscu, na tym pomoście bardzo dużo ludzi, przeróżnych ludzi, nie tylko ludzi mówiących po polsku, byli ludzie, którzy pili alkohol i pili dosyć dużo tego alkoholu.
Kilku mężczyzn nawet bardzo mocno się zataczało. Kiedyś mi to było bardzo przeszkadzało, tak, że ktoś zakłóca ten mój spokój, a jak, ja jakoś czułem się, czułem się w tym stanie tak, takiego połączenia, takiego, takiej jedności i, i ci ludzie wygłupiali się, ten alkohol też ich do pewnego stopnia pewnie rozluźnił. Większość ludzi pije alkohol po to, żeby się rozluźnić, bo nie znajdują innego sposobu na to, żeby, żeby spędzić taki czas, żeby spuścić z siebie to ciśnienie, e, potrzebują tego alkoholu. I oni tak właśnie, o, oni tak właśnie wyglądali, że coś tam z siebie spuszczali, ale e, emocjonalnie, jak, jakąś presję z całego tygodnia, ale nie przeszkadzało im się to dobrze bawić i nie byli jacyś wulgarni, nie byli jacyś o, e, obrzydliwi w tym, jak to czasami ludzie potrafią być po alkoholu. E, było śmiesznie, były tam też dzieci, które uczestniczyły w tym. E, Więc, więc generalnie była dobra zabawa i kiedyś by mi to przeszkadzało, a, a teraz czułem takie, takie głębokie połączenie. Miałem nieustającego rogala na twarzy, czułem się taki zaopiekowany, w takiej błogości, w takiej lekkości. I co to jest, to, to co jest najważniejsze, nie wiem, ile ten stan trwał, myślę, że kilka godzin, ze dwie, trzy godziny. I to był taki stan, gdzie umysł znikł. Jakby ten stan był poza umysłem. W sensie ym, świadomość była gdzieś tutaj, ale jakby to wszystko, co zazwyczaj się tutaj dzieje, te myśli, te obrazy, które one po prostu jakby, jakby ich nie było. I jakby bardziej byłem w czuciu, w takim połączeniu, w jedności, w takiej radości. I to nie był stan euforyczny, bo wspomniałem na początku, że miałem pewne doświadczenia z narkotykami. E, poszukiwałem e, różnych, e, duchowość jakby eksplorować można w przeróżny sposób i e, mam wieloletnie doświadczenia z przeróżnymi substancjami psychoaktywnymi, które do pewnego stopnia mi, mi, mi jakby na, naśladowały ten stan, który odczułem teraz. I dlatego tak, tak bardzo, szczególnie psychodeliki, powodują, że kiedy jesteś już dalej w swojej drodze i doświadczaniu, to one bardzo mocno wyciszają umysł i, i jakby pomagają w byciu tu i teraz, ale takim efektem ubocznym psychodelików jest taka euforia, która nie jest do końca naszym naturalnym stanem. A ten stan, on miał w sobie taki spokój, była radość, taka radość, ale taka, taka stonowana, taka, taka naturalna, taka, taka nieteatralna, taka nie, niewymuszona, taka nienapędzona. Ona, Tam była, tam, tam była taka radość, taka spokojna, z, z tej przestrzeni, z tego czucia, z tego połączenia, z tej radości takiego, że jestem w naturze, że w takim pięknym miejscu, naprawdę te jeziora lubuskie, nie wszystkie oczywiście, ale, ale to, to, to jak nam się ta droga ułożyła, tak jak nas tam poprowadziło, ten czerwony dywan się ciągle gdzieś tam rozwijał, miałem takie wrażenie. To było takie, no, takie niespotykane, w sensie to były miejsca, które odwiedzaliśmy po raz pierwszy i nie spotkałem jeszcze takich pięknych jezior. Na pewno jest, myśmy byli tam, nie wiem, w pięciu, może, może sześciu miejscach łącznie. E, e, tych miejsc na pewno jest dużo, dużo więcej, ale, ale jakby ja czułem się no, tak fantastycznie tam. Tak jakby po prostu to czucie było i ta świadomość była nie z umysłu, ale jakby tak, tak, taki, tak jakby umysł taki energetyczny. I zagadywałem ludzi, pytałem ich o różne rzeczy. Ja generalnie jestem kontaktowy i otwar- otwartym człowiekiem, jednak kiedy, kiedy ten umysł pierwszy, umysł egotyczny jest, to zawsze jest jakby w działaniu, to zawsze jest jakaś taka, no jest jakaś taka rezerwa, jest, jest, jest jakiś taki dystans i tak jakoś tak ciężko, trudniej, bo zaczyna się jakby rozkminianie, nie? Tak, czy, czy głupio nie wyjdę i tak dalej. Tam czegoś takiego nie było, nie? Ja po prostu byłem. Po prostu, to chyba jest, nie można inaczej tego określić, jak tak prawdziwie byłem. I ten stan dla mnie jest takim stanem mistycznym. Takim, e, które mówię poprzez te swoje doświadczenia z różnymi substancjami psychoaktywnymi, e, że tak je nazwę, nie wchodząc w szczegóły, one, dały, one, one, one dają jakiś, jakiś drogowskaz i, i ja już wcześniej miałem pewne wyobrażenie, jak to może być, ale teraz po raz pierwszy y, po prostu natura, y, delikatność, roz, głębokie rozluźnienie, kiedy żyjemy, kiedy żyjemy w tym naszym stresie, szczególnie w miastach, kiedy się człowiek pędzi, kiedy jest lęk, kiedy jest kontrola, kiedy są zadania, kiedy to i tamto, trzeba o tym pamiętać, to jest oczywiście bardzo możliwe, żeby także prowadzić życie e, takie na co dzień, e, kiedy ma się rodzina, obowiązki, pracę i tak dalej, ale e, no jednak trudniej jest znaleźć to rozluźnienie. E, tam oczywiście byłem bardzo rozluźniony. Tutaj my w życiu normalnie na co dzień bardzo się zaciskamy. Jedni mniej, drudzy więcej. Wszystko oczywiście jest kwestią indywidualną, ale to oczywiście uważam, że przeszkadza, e, przeszkadza, żeby osiągać takie stany. E, I To jest takie, ten stan mogę określić takie, ta, takie po prostu bycie w tu i teraz, nie? Nie było przeszłości, nie było przyszłości. Po prostu byłem bardzo dobrze osadzony w tu i teraz. Umysł, umysłu egotycznego nie było. On był oczywiście, jakby <laughs> czujesz, że coś tu jest, ale jakby nie było tutaj tego całego, całego tego rozgardiaszu, który zazwyczaj jest. E, mniejszy lub większy, bo ja i tak mam bardzo dużo, dużo spokoju i potrafię wyciszać umysł w medytacji tak, żeby niezbyt dużo się tam w nim działo. Oczywiście każdy dzień jest inny. Czasami jest tak bardzo hiperaktywny, jak jest jakieś zadanie, coś ważnego do zrobienia, to jest jak takie małe dziecko ten mój umysł. Już planuje, już myśli, jak będzie robił, nie? Wtedy ciężej jest, trudniej jest się wyciszyć, ale są takie dni, że no jakby ten spokój i, i taka przestrzeń w tej medytacji jest duża. I ten stan wtedy na tym pomoście, nad tym jeziorem czystym właśnie był takim przedłużonym stanem medytacji w ruchu, z ludźmi, z różnymi dźwiękami, od ludzi wychodzącymi. No piękne, piękne doświadczenie. Nie wiem nawet, jak je nazwać. Nie, nie wiem, co to było za doświadczenie. Pewnie znajdzie się kilka osób, które powiedziałoby, doświadczyłeś tego albo tego. To było takie, takie prawdziwe bycie, takie, takie bycie w, w spokoju, w tej przestrzeni, w takim połączeniu, w jedności, w akceptacji też tych wszystkich ludzi, jakby cieszenia się z tego, że oni się cieszą. To było takie niesamowite. Serce się otwiera. To takie, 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 takie doświadczenie zapisuje się w sercu i, i nie jest to coś, za czym chcę podążać, ale wiem, że ten stan będzie mi coraz łatwiej i łatwiej osiągać, będąc osadzony w tej przestrzeni, w której jestem, czyli żyjąc we Wrocławiu, mając różne obowiązki, też swoją pracę, że, że ten stan jest do osiągnięcia i że to jest tylko kwestia praktyki, że to jest cały czas wychodzenie z głowy, jak najwięcej czucie, ten, czyli ten zachwyt, natura, to bardzo pomaga. Życzę Wam czegoś bardzo podobnego, żebyście doświadczali takich stanów wewnętrznych, bo to jest, to jest piękne, po prostu to jest piękne, to jest chyba, dla mnie to jest kwintesencja bycia człowiekiem, takim człowiekiem, który jest w głębokim połączeniu ze sobą, w tym, w tym głębokim czuciu. I to czucie wiem intuicyjnie, że jest bardzo, bardzo ważne i że to jest ten kierunek, w którym zmierzamy. Dlatego życzę Wam, życzę Wam tego, tego czucia, tego połączenia głębokiego ze sobą, ze swoim sercem.
Najpierw oczywiście trzeba z tego serca dużo rzeczy uwolnić, cały ten bagaż, ten ból, doświadczenia trudne. Trzeba to najpierw zrobić, ale jak już to się wydarzy, to, to później jest łatwiej osiągać ten stan coraz częściej i częściej, aż w pewnym momencie ten stan stanie się twoim i moim doświadczeniem. Permanentnie. Tak myślę, że będzie. Tego wam życzę. Niezmiennie też sobie. Mam nadzieję, że skorzystaliście z tego filmu. Zasubskrybujcie kanał, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. Dajcie lajka. Pomożecie mi i temu kanałowi się dalej rozwijać i żeby takie informacje i ta wiedza cała mogła do, dochodzić do coraz większej i większej ilości osób. Mam nadzieję, że tak będzie. Za dziś serdecznie dziękuję i do zobaczenia.